Pod obronę, Ojcze na niebie, grono Twych dzieci swój powierza los. Ty nam błogosław, ratuj w potrzebie i broń od zguby, gdy zagraża cios. Ty nam błogosław, ratuj w potrzebie i broń od zguby, gdy zagraża cios. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Przeżywamy wtorek 13 tygodnia w ciągu roku. Intencje mszy świętej są następujące. Ksiądz Tadeusz odprawia mszę świętą za zmarłą Wilhelminę Brukało, w kolejno msza święta gregoriańska. Ksiądz Grzegorz odprawia mszę świętą w intencji Bogu Wiadomej. Ja polecam zmarłą Zofię Kazimierza, Marię Tadeusza Franciszkę z Sakowskich. Przeprośmy na początku za grzechy nasze i za zaniedbania, byśmy mogli z czystym sercem złożyć Bogu tę najświętszą ofiarę. Panie Jezu, który nie chcesz śmierci grzesznika, zmiłuj się nad nami.
Chryste, który kołaczesz do drzwi serc grzesznika, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie Jezu, który okazujesz grzesznikowi swoje miłosierdzie, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Módlmy się. Boże, Ty przez łaskę przybrania uczyniłeś nas dziećmi światłości. Nie dopuść, aby nas ogarnęły ciemności błędu, lecz spraw, abyśmy żyli w blasku Twojej prawdy. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z Księgi Rodzaju. Aniołowie przynaglali Lota, mówiąc: prędzej weź żonę i córki, które są przy tobie, abyś nie zginął z winy tego miasta. Kiedy zaś on zwlekał, mężowie ci chwycili go, jego żonę i dwie córki za ręce. Pan bowiem litował się nad nimi i wyciągnęli ich i wyprowadzili poza miasto. A gdy ich już wyprowadzili z miasta, rzekł jeden z nich: uchodź, abyś ocalił swe życie. Nie oglądaj się za siebie i nie zatrzymuj się nigdzie w tej okolicy, ale szukaj schronienia w górach, bo inaczej nie Pan łaskę niż ta, którą mi wyświadczyłeś, ratując mi życie. Bo ja nie mogę szukać schronienia w górach, aby tam nie dosięgło mnie nieszczęście i abym nie zginął. Oto jest tu w pobliżu miasto, do którego mógłbym uciec. A choć jest ono małe, w nim znajdę schronienie. Czyż nie jest ono małe? Ja zaś będę mógł ocalić życie. Odpowiedział mu: przychylam się i do tej twojej prośby, nie zniszczę więc miasta, o którym mówisz. Szybko zatem schroń się w nim, bo nie mogę dokonać zniszczenia, dopóki tam nie wejdziesz. Dlatego dano temu miastu nazwę Soar. Słońce wzeszło już nad ziemią, gdy Lot przybył do Soaru. A wtedy Pan spuścił na Sodomę i Gomorę deszcz siarki i ognia od Pana z nieba. I tak zniszczył te miasta oraz całą okolicę, na którym przedtem stał przed Panem. I gdy spojrzał w stronę Sodomy i Gomory i na cały obszar dokoła, zobaczył unoszący się nad ziemią gęsty dym, jak gdyby z pieca, w którym topią metal. Tak więc Bóg, niszcząc okoliczne miasta, przez wzgląd na Abrahama ocalił Lota od zagłady, jakiej uległy te miasta, w których Lot przedtem mieszkał.
Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Twoją łaskawość zawsze mam w pamięci. Twoją łaskawość zawsze mam w pamięci. Doświadcz mnie, Panie, wystaw mnie na próbę, zbadaj me sumienie i serce, bo przed moimi oczyma stoi Twa łaskawość i postępuję w Twej prawdzie. Twoją łaskawość zawsze mam w pamięci. Nie zabieraj z grzesznymi mej duszy, a mojego życia z mężami krwawymi. W ich ręku zbrodnia, a ich prawica pełna jest przekupstwa. Twoją łaskawość zawsze mam w pamięci. Ja zaś kroczę w mojej niewinności. Wyzwól mnie i zmiłuj się nade mną. Na równej drodze stoi moja stopa, na zgromadzeniach błogosławię Pana. Twoją łaskawość zawsze mam w pamięci. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pokładam nadzieję w Panu, ufam Jego słowu.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus wszedł do łodzi, poszli za nim jego uczniowie. Nagle zerwała się gwałtowna burza na jeziorze, tak że fale zalewały łódź. On zaś spał. Wtedy przystąpili do niego i obudzili go, mówiąc: Panie, ratuj, giniemy. A on im rzekł: Czemu bojaźliwi jesteście, małej wiary? Potem wstał, rozkazał wichrom i jezioru i nastała głęboka cisza. A ludzie pytali zdumieni, kimże on jest, że nawet wichry i jezioro są mu posłuszne.
Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Temu, który ucisza wichry, burze, powierzmy prośbę. Za papieża, aby w Duchu Świętym podejmował właściwe decyzje dotyczące Kościoła. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za wszystkich sprawujących jakąkolwiek władzę, aby byli znakiem jedności, a nie podziałów. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za przeżywających przeciwności i trudności, aby swoją nadzieję złożyli w Jezusie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za tych, którzy na skutek zgorszenia grzechami Kościoła stracili wiarę, aby spotkali na swojej drodze świadków Boga. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za zmarłych polecamy w tej mszy świętej szczególnie zmarłych Wilhelminę, Zofię, Kazimierza, Marię, Tadeusza, Franciszkę, zmarłych z rodziny Sakowskich, aby Bóg był dla nich miłosierny. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
W intencji Bogu wiadomej Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za nas samych, aby poczucie lęku nie uczyniło nas niewolnikami ludzi i płytkich namiętności. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, dziękujemy Tobie za to, że tyle razy uciszałeś burze targające Kościołem i Twoimi wiernymi. Prosimy Cię, wysłuchaj naszego wołania, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Wszystko Tobie oddać pragnę i dla Ciebie
tylko żyć. Chcę Cię
kochać wiernie, dzieckiem Twoim zawsze być. Serce moje weź,
niech Twą śpiewa cześć. Serce moje, duszę moją, Panie Jezu, weź.
Serce moje weź, niech Twą śpiewa cześć. Serce moje, duszę moją, Panie Jezu.
Weź.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan
przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego
Kościoła
Boże, Ty przez sakramentalne znaki dokonujesz dzieła zbawienia. Spraw, aby nasza posługa była godna ofiary, którą składamy. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy nieustannie wysławiali Ciebie, Wszechmogący wieczny Boże, i Tobie za wszystko składali dziękczynienie. Ty z miłości stworzyłeś człowieka, a gdy zasłużył na potępienie, odkupiłeś go w Twoim miłosierdziu przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez Niego Twój majestat uwielbiają zastępy aniołów, którzy zawsze się radują w Twojej obecności. Prosimy, aby nasze głosy przyłączyły się do nich, razem z nimi wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Tajemnica wiary. Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powróci. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Adamem oraz całym duchowieństwem.
Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, świętą Ritą, świętym Janem Pawłem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw
Ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się
Zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Panie Jezu Chryste,
Baranku Boży,
który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. U drzwi Twoich stoję, Panie.
Któryś
Pod postacią chleba, któryś pod
postacią chleba, któryś pod postacią chleba, Bóg jesteś z nieba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba. W tej hostyi Jest Bóg żywy, w tej hostyi jest Bóg żywy, choć zakryty, lecz prawdziwy, choć zakryty, lecz prawdziwy.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, spraw niech święta hostia, którąśmy ofiarowali, przyjęli, odnowi nasze życie, abyśmy nieustannie zjednoczeni z Tobą w miłości przynosili owoce trwające na wieki. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieski zastępu, szatana inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą stroń do piekła. Święty Michale Archaniele,
Módl się za nami.
przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Pobłogosław Jezu drogi
Tym, co
co serce Twe.
niechaj serce drogi na wiek wieków posiadają.